Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku pokażę Wam moje ostatnie zdobycze, a jest ich naprawdę dość sporo. Zacznijmy sobie może od styczników. Są, jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawy stycznik. Jest tu dość sporo yy, sreberka, a jest ich naprawdę nie tak mało. Są też termiki, oczywiście one są wszystkie w większości sprawne, ponieważ po przepracowaniu iluś tam godzin jedna z firm musi je po prostu wymienić i dlatego mam znajomego, który mi to przysyła. A jak widzicie, no jest ich naprawdę dość sporo. Będzie tutaj naprawdę dość fajna ilość sreberka. Jeszcze jeden. Tego sobie dzisiaj łupniemy. Kolejny. No i tu już takie malutkie zostają wypierdki. Ale tu też jest fajne sreberko, tylko że tutaj tych mniejszych styki się nie odpala, ponieważ się topią, a się je po prostu wycina i oddaje na roztwór. To jeszcze nie, nie wszystkie moje zdobycze, które w tym tygodniu upolowałem, bo mam jeszcze piny pozłacane na płytkach, na wtyczkach i innych takich podzespołach. Zaraz wam też pokażę. Te styczniki są naprawdę dość drogie. Tyle wam mogę powiedzieć. Jest to firma naprawdę dość droga. A najlepsze jest to, że te styki się bardzo fajnie wypala. Tutaj mamy wtyczkę z pinami pozłacanymi. Ona jest naprawdę dość spora. Nie wiem, ile jeszcze złota w tym może być. Tu mamy jakiś przełącznik i piny posrebrzane. Wszystko będzie do demontażu. Kolejna dziwna wtyczka. To chyba jakaś sterownia. Też piny pozłacane. Łatwa do rozbiórki.
Nawet nie wiem, co to jest, ale piny są tutaj pozłacane. No i powiem wam szczerze, że one są dość grube i kolor złota jest raczej też dobry, bo im ciemniejsze złoto na pinach, tym wyższa próba. Dodatkowo mam jeszcze mm, płytki ze sterowni, też wygrzebane z kontenera. Tu jest fajna płytka. Sterownia Siemens. Piny pozłacane. No i oczywiście promy. Raz, dwa, trzy, cztery. Procesor. Tu jest kolejne coś. Radiator. Aluminium trochę. Tu mamy kolejną ciekawą płytkę. Tu jest procesor, tu jest ten EPROM. I tu mam takie piny. Nie wiem, czy to są piny E L, to jest Eltra. Ale te piny wyglądają naprawdę, naprawdę dość ciekawie. I powiem wam szczerze, że są dość ciężkie. Nie wiem, co to jest, ale tu mamy też trzy rzędy pinów. Jakieś takie urządzenie uszkodzony adapter jakiś Stila. Nie wiem, co to jest, możecie pisać w komentarzu. Co tu fajnego jeszcze można wygrzebać. Takie oto malutkie złącza. A co jest tutaj? Zaraz sobie spróbujemy to wydubać. Ale tu jest zwykłe takie złącze, nie ma tu nic pozłacanego. Hmm, I powiem wam szczerze, że no są jeszcze różne takie drobne płytki. Tu jest chyba jakiś procesor, nie wiem, co to jest, ale do wydubania wszystko. Tu mamy dość ciekawe kolejne złącze. Wystarczy tutaj podważyć śrubokrętem i to wypchnąć. Potem wystarczy kombinerkami to powycinać. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery jakieś elementy. Tutaj mamy coś pozłacanego, więc nie jest źle. No, mam tego trochę do dubania.
Ale może sobie rozdubmy mm, ten oto stycznik. I już wyszło. Dalej, co tutaj mamy? Oho, chyba nie wyjdzie w ten sposób. Użyjemy śrubokręta. Wyszło. Powiem wam, że tutaj wyglądają styki na bardzo ciekawie. Będzie tu naprawdę dość sporo tego sreberka. Ale srebro tu jest najmniej ważne, ponieważ ciekawi mnie tutaj miedziucha. Jak duża będzie cewka? Tu jest coś metalowego w środku. I powiem wam szczerze, że jest naprawdę twardy ten stycznik. O, mamy. No powiem wam szczerze, że tutaj grochy są dość ciekawe. Są duże. I teraz jak to wyciągnąć te śruby? Trzeba po prostu tutaj to odgiąć. O. I powinna śruba już wyjść. Jest. A tutaj będzie jakieś półtorej grama srebra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Więc mamy tutaj dziewięć gramów będzie styków. I tak, mamy tutaj kolejne. Tu mamy jeszcze blaszki.
Coś nie chce to wychodzić. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że trzeba odkręcić tutaj tą śrubkę. Jedna jest wykręcona i druga gotowa. No i zobaczmy na cewkę. Gruby drut. Waga jest fajna. Żelazo. Plastik do plastiku. I teraz tak, jak to wyciągnąć? Otóż tak. Wystarczy tutaj śrubokręta wziąć i te śrubki wszystkie raczej sprężyny powyciągać. Raz, dwa, trzy. Wypada. No i to już trzeba po prostu młotkiem rozbić. I tu mamy śruby. Zobaczymy, czy tam wkrętarka dojdzie. Jest problem. Tu są styki na miedzi, też grubaski, fajniutkie. No powiem wam, że faktycznie jest problem. Jak to? Hmm. Tam trzeba chyba jakiegoś imbusa, żeby to wyciągnąć. Zaraz sprawdzę, czy mam.
O. Nie wejdzie. Niestety to nie wyjdzie. Może jakimś śrubokrętem gwiazdkowym. Nie. Spróbujemy to jeszcze wykręcić w ten sposób. Też nie idzie. Jedna poszła, druga już poszła. I gotowe. Takie oto blaszki siedzą tam w środku. Magnes oczywiście tego nie złapie, bo to jest mosiądz. Teraz kolejna strona. Tak to się robi.
No, dawno takiego zawodnika nie miałem, z którym będę się tak mocował. Ale po prostu warto. No nic, tego to już nie, wy... nie wydrę. Ale twardy. Dobra, nie będę tego łupał. Zważymy sobie styki. Sobie pozbieram. Dobra, mamy tutaj. I to był taki stycznik. Kilo sześćset. Mamy dziewięćdziesiąt osiem gram styków, więc tutaj naprawdę jest dość dobrze, jeżeli chodzi o taki stycznik. Dodatkowo jeszcze miedziuszka. No to tutaj będzie około dziewięćdziesiąt do stu gramów samej miedziuszki. Więc biorąc pod uwagę mm, wartość miedzi, to obecnie jest to siedem złotych, ponieważ dwie, liczymy tutaj dwieście gram samej miedzi. A stycznik kosztował naprawdę niewiele. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.